Jŏ witōm wszyskich. Rafał Adamus, jeżech prezesym Pro Loquela Silesiana, Towarzystwa Kultywowania i Promowania Ślōnskij Mowy. Niy byda wōm bez to ôpowiadać, jak doszło do tego, że w 2007 roku, kiedy jeszcze niy było naszego stowarzyszynia, ale działŏcze, kerzy pora miesiyncy niyskorzij jōm, Pro Loquela Silesiana, zakłŏdali, ôrganizowali my piyrsze ślōnske dyktando w internecie, w internecu, bo tak po ślōnsku tyż idzie pedzieć. Musieli my dopuścić aż 10 roztōmajtych ortografii. Widzicie piyrszŏ strōna katowickigo dodatku Gazety Wyborczej, to już je rok 2009, czyli nasze stowarzyszynie już rok istniało. Piyrszy rŏz w historyji takŏ poczytnŏ gazeta miała cołkŏ piyrszŏ strōna blank po ślōnsku, czyli cołkiym, cołkiym po ślōnsku. Autorym artykułu bōł redaktor Przemysław Jedlecki, a przetłumaczył go na ślōnskŏ gŏdka mōj kamrat Mirosław Syniawa. Moja gymba robiła za fotografiã, za ilustracyjõ właściwie do tego artikla. Jak widzicie, je to inkszŏ ortografijŏ niż ta, kerŏ w tyj chwili w wielu rōżnych wydawnictwach je promowanŏ. To je ortografijŏ Feliksa Steuera, przedwojynnego dyrektora gimnazjum z Katowic. W tyn czas my promowali właśnie ta ortografija, ale pora miesiyncy niyskorzij, czyli późnij, Komisja Kodyfikacyjnŏ pod kierownictwem pani profesor Tambor uchwaliła nowŏ ortografijŏ. I jak sam widzicie na dole, te sztyry literki, ône właśnie w rōżnych tam zestawach, w rōżnych wydawnictwach idzie znojś. Ta ortografijŏ, ôna praktycznie do dzisiej ôbowiōnzuje. Może Rada Jynzyka, kerŏ przed miesiōncym została powołanŏ, za jakiś czas sie zajmie tym, żeby w jakiś sposōb zreformować ta ortografijŏ, bo wiadōmo, że sōm jakeś wiynksze abo mniyjsze potrzeby ku tymu. Ta ortografija, jak widzicie, ôna sie nazywŏ praktycznie po dziś dziyń, wszyscy jōm nazywajōm ortografiōm ślabikorzowōm. A to skuli tego, że piyrszym wydawnictwym, w kerym ta ortografija była użytŏ, to bōł właśnie Ślabikŏrz Gōrnoślōnski, kery nasze stowarzyszynie wydało w 2010 roku. Ślabikŏrz, czyli elementarz, Sam widzicie, sam, czyli tutaj abo tukej, tyż idzie powiedzieć po ślōnsku. Przodniŏ strōna tego jego ôbkłŏdki. Cołkym możliwe, że mieliście już w rynce tyn ślabikŏrz, abo nawet mŏcie go w dōma, bo bōł dość sprzedŏwany w dość wielkich ilościach, tak że kupa ludzi go kupiło. Dostały go tyż szkoły, z racji tego, że my, nasze szkoły, dōmy kultury i biblioteki w cenie 2 złote 50 mogły tyn ślabikŏrz kupić, z racji tego, że dostali my na niego dotacyjõ z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. I ôprōcz tego, że mogli my go sprzedać tak dość tōnio, po 2,50, to jeszcze mieli my właśnie środki na to, żeby cały tyn ślabikŏrz narychtować, a ôn mŏ 46 lekcji, ône sōm poukłŏdane podług chronologii roku szkolnego, czyli wszystko sie napoczynŏ we wrześniu, jak dzieci idōm do szkoły, potym mōmy podzim, czyli jesiyń, zima, świynta, wiosna, roztōmajte ślōnskie tradycyje, aż wszystko sie kōńczy, kiedy w czerwcu sie napoczynajōm feryje, czyli wakacje. Sam widzicie wstymp do ślabikŏrza. Na nastympnym slajdzie je piyrszŏ lekcyjŏ, jak żech już pedzioł, właśnie jak dzieci idōm do szkoły po wakacjach. Ale niy ino ô porach roku abo tradycyjach w ślabikŏrzu je napisane. Sam mŏcie akurat lekcyjõ ô gōrnoślōnskij geografii, a sōm tyż lekcyje ô historyji, ô herbie Gōrnego Ślōnska i roztōmajte inksze. Autorym wiynkszości tych czytanek je wspōmniany już Mirosław Syniawa. Ôn bōł tyż redaktorym cołkigo ślabikŏrza. Ôn ôbrŏbioł czytanki inkszych autorōw. We tym samym mniyj wiyncyj czasie Pro Loquela Silesiana nawiōnzała współprŏca z Muzeum Ślōnskim i Mirek akurat rychtowoł tam sztyry lekcyje ślōnskij gŏdki, kere ôn tam pokŏzoł, a potym ône były w rōżnych inkszych instytucjach, miyndzy innymi w Chorzowskim Centrum Kultury pokazywane. I te lekcyje przerobioł na ksiōnżka. I to bōł zaś ślabikŏrz, z racji tego, że tyn piyrszy ślabikŏrz dlŏ bajtli, ôn bōł bardzo poczytny. Kupa ludzi niy ino go ôglōndało kajś w szkołach czy bibliotekach, ale tyż go kupowali. Beztōż nazwali my go Ślabikŏrz niy dlŏ bajtli. Niy dlŏ bajtli, czyli praktycznie do osób starszych, czyli niy dla dzieci.
Sam je ôbkłŏdka, czyli okładka tego ślabikorza. Jak możecie zauważyć, tyn chop na tyj ôkłŏdce jedzie na rowerze, czyli po ślōnsku na kole. I dwa koła z tego koła, z tego roweru, ône majōm kształt liter ze ślabikorzowyj ortografii. Niy ino naszymi wydawnictwami stowarzyszynie żyło. Bez przykłŏd tłumaczyli my na zlecynie rōżnych marketōw gazetki reklamowe. Sam widzicie akurat gazetka, kerõ wydoł mikołowski Auchan na swoje 10. urodziny, czyli geburstag. Cołkŏ gazetka była po ślōnsku, nazwy wszyskich promocyjnych artykułōw tyż. Bez przykłŏd po lewej widzicie graczka interaktywno Nocny Wachtyrz, a po prawej między innymi radiski, tomaty, blōnkol. Także to wszystko było po ślōnsku. Teraz takich gazetek je corŏz to mynij, a i cyny, jak możecie zauważyć, trocha sie niestety w ôstatnich czasach pozmieniały. A to je jedyn z naszych nojwiynkszych projektōw, kere my ônaczymy do spōłki z naszymi partnerami, czyli Fundacjōm Silesia, Chorzowianinem, Radiem Fest i Chorzowskim Centrum Kultury. Te logo mŏ zachyncać do tego, coby ludzie w miejscach publicznych, w jakichś sklepach, punktach gastronomicznych, usługowych, ale tyż urzyndach ôdzywali sie po ślōnsku. Bo jak ftoś kaś przidzie, chociŏż poradzi gŏdać po ślōnsku, to tak z automatu przełazi na gŏdka polsko. Boi sie, że ta drugŏ ôsoba go abo niy spokopi, czyli niy zrozumi, abo tyż jak ftoś usłyszy, że ftoś głośno gŏdŏ po ślōnsku w gwarze ślōnskij, bo tak je taki stereotyp, to pomyśli ô nim, że je tyn, co to tak głośno gŏdŏ, je niywychowany, niywykształcōny i niykulturalny. No niestety, bez dziesiyńciolecia władza wmawiała Ślōnzŏkōm, że tyn, fto gŏdŏ gwarōm, no to ôn nojwidoczniej niy nauczył sie porzōndnie jynzyka literackigo. I czynsto właśnie idzie take sytuacje trefić. Mōm nadzieja, że to sie zmiyniło przez te już kilkanŏście lŏt, jak my ta akcja robiymy. Natomiast czasami jeszcze kaś, na przykład u piekarza, klient może pedzieć: „Poproszę pięć bułek”, ekspedientka sie sie schylŏ po te bułki, ôdwrŏcŏ sie i pytŏ: „Wielaście chcieli tych żymłōw?” No i kliynt sie uśmiechŏ, ôd razu gŏdŏ w innym de facto jynzyku: „Jŏ tu moga gŏdać?” „No to fajnie, to dejcie mi jeszcze tyż kołoczka i dwa kreple”. I wszyscy, jak to ftoś słyszy, wszyscy nastympni, co stojōm we raji, czyli w kolejce, jak ôni słyszōm takŏ gŏdka, takŏ rozmowa, to ôd razu tyż po ślōnsku sie do tyj ekspedyntki ôdzywajōm. I po to je ta naklejka, ôna mŏ być właśnie w takim widocznym miejscu, że jak ftoś przidzie i widzi ta naklejka, no to ôn stwierdzŏ, że ôn może spokojnie tu po ślōnsku pogŏdać, bo nikt, po piyrsze, wszyscy go zrozumiejōm, czyli go spokopiōm, a po drugie, żŏdyn ô nim nic gupiego myśleć niy bydzie. I kożdŏ takŏ, bo tych edycyji już było dziewięć, kożdŏ takŏ nastympnŏ edycyjŏ akcji Gŏdōmy po ślōnsku kōńczy sie takōm uroczystōm galōm. Tam sōm wrynczane nagrody, take statuetki Kamrata Ślōnskij Gŏdki. Po lewej możecie se ta statuetka ôbejrzeć. A to je wrynczane ôsobōm abo instytucjōm, abo firmōm, kere sie bardzo mocno zasłużyły w kultywowaniu naszyj gŏdki, czyli jynzyka ślōnskigo. Po prawej je zespōł, na zdjyńciu widzicie Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, kery 2 abo 3 lata tymu już takõ nagroda dostoł, ale wśrōd laureatōw sōm tyż inksze znane ôsoby, miyndzy innymi aktor Franciszek Pieczka, niestety już nieżyjōncy, dyrektor Teatru Ślōnskigo Robert Talarczyk, abo pisŏrz Alojzy Łysko i wiela, wiela inkszych. Sōm tyż, tak jak żech wcześnij pedzioł, geszefty, czyli firmy, ale ô tych firmach to jŏ za chwilka powiym coś wiyncyj. Inkszym takim wielkim projektym, kery my ônaczyli w stowarzyszyniu i dostali my na to dotacyjõ z funduszy norweskich, to było prawie 200 tysiyncy złotych. Na wiyrchu widzicie nazwa tego projektu po polsku. Projekt był oceniany w Warszawie, no i niy mogli my w tym projekcie nic po ślōnsku napisać, no bo wiadōmo, że w tyn czas nikt by tego niy przeczytoł i <laughs> najprawdopodobnij dotacji by my żŏdnyj niy dostali. Natomiast troszka niżyj je nazwa takŏ marketingowŏ po ślōnsku, Poradzisz, gŏdej, czyli jeśli umiesz, potrafisz mówić po śląsku, to mów. W skróconej wersji tak to mniej więcej idzie przetłumaczyć. Ta nazwa, Poradzisz, godej, ona się na wszystkich materiałach reklamowych się przewijała. Tych materiałów było sporo. Widzicie tutaj pięć filmików takich krótkich reklamowych my nakryncili, 5000 plakatów A1, 63 billboardy, no i te billboardy razem z tymi city lightami, te city lighty to są takie miejsca reklamowe we wiatach przystankowych, no to i te billboardy, i te city lighty, one na całkim Górnym Śląsku od Opolŏ aż do Bielska wisiały, także dość mocny to był. Zresztą tych środków my mieli dość sporo, więc mogli my se na to pozwolić. Były badania prowadzone socjologiczne. One były najpierw przed akcją promocyjną, potem były po akcji, żeby sprawdzić, czy jest jakaś zmiana. Natomiast to, co najważniejsze z tych badań, to nam wyszło, że jest dość dużo różnica w postrzeganiu osób, kere gŏdajōm po ślōnsku w przestrzeni publicznej przez kobiety i przez chopów. Kobiety niestety o wiele częściej ulegają tym stereotypom dotyczącym gwary, że ślōnski to je gwara i bez to nie wypadŏ używać tyj gŏdki w miejscach publicznych i bez to my ta całŏ akcja promocyjnŏ położyli na kobiety. To był ten główny nacisk. Widzicie na tym pierwszym zdjęciu przed chwilą, tam było pięć frelek, kere w każdym filmie brały udział i tam te zdjęcie akurat wisiało na billboardach. Na kolejnym zdjęciu widzicie to, co było akurat we wiatach przystankowych na city lightach oraz drukowane na tych 5000 egzemplarzy plakatów A1.
No ja, to jŏ, a fto? W gorku mŏsz tam ôberiba, na tyglu karminadle, a kartofle musisz sie uwarzić. Ja, Patrykowi śleciała keta. Chcioł jōm zrychtować, ale sie cołki wymarasił. Wyglōndoł jak hajer po szychcie. Ja, ja, po połedniu mōmy tref z tym geszefciorzym ôd fligrōw z Papyndekla. Dej pozōr, zaś sie ôbalisz.
Mamo, dyć jŏ na skwardo po hamplach, niy rōb mi gańby.
No pōdź już, jedymy.
Jerōna, to je szpotlok z tego synka, ale lipsta sie znŏd.
Tych filmikōw je wszyskich piyńć. Jak se wpiszecie „Poradzisz godej” na YouTubie, to na pewno ta pozostało czwōrka tych filmikōw znojdziecie. W tym samym czasie, jak my robili projekt Poradzisz godej, to zgłosił sie do nos wielki międzynarodowy gyszeft z Korei. Widzicie nazwa tego gyszeftu, ôna je bardzo, bardzo dobrze znano. Napoczli my wtedy współpraca z tym geszeftym i dziynki tymu w mobilniokach, mobilnioki, czyli telefōny kōmōrkowe po ślōnsku, znodło sie ślōnskojynzyczne menu, czyli kożdy, sam widzicie właśnie, jak to wtedy wyglōndało. Teraz mocno tyn layout sie zmiynił, bo już je któroś tam wersyjŏ z kolei Androida i tego całego Samsungowego ôprogramowaniŏ, ale ta godka dalij w tych telefonach pozostała. Kożdy, fto se kupi abo fto mo telefōn Samsunga, może se wybrać spośrōd roztōmajtych, tam pōnad pewnie 100 tych jynzykōw je, ale je tyż jynzyk ślōnski i to już praktycznie ôd 2015 roku, kiedy to zostało zaprezentowane, je, tak to wyglōndo. Ôprōcz współpracy z Samsungiem zgłosiła sie do nos tyż jedna agyncyjŏ reklamowo z Poznania. Teraz pozdrowiōm gorko Poznań, bo fajne rzeczy my z nimi robili. Na ich zlecynie do ich klijyntōw my przygotowali na przykład tłumaczynie akcji promocyjnej jednego z browarōw, kere tu widzicie. Tych billboardōw było wtedy jeszcze wiyncyj niż tych billboardōw naszych, kere my w ramach projektu Poradzisz godej robili. A tu je, sam je inkszy, tyż do tyj agyncji z Poznania. To je z kolei taki dość znany producynt serkōw, kejzy. Całko akcyjŏ, ôna, to widzicie na tych ôbrozkach tak troszka po prawej strōnie. Całko akcyjŏ, ôna była pod nazwōm „Język śląski czuje różnicę”.
Sōm na mapie Polski miejsca, kaj tradycyjŏ mŏ richtig wiela do pedzyniŏ. Takim miejscym je Ślōnsk. Tak wyglōndŏ ślōnski chop, jak je w robocie. A tak sie rozmyślŏ po ślōnsku.
Myśla, to żech je, pra? Abo niy?
A jak ślōnskŏ dziołcha chce pedzieć karlusowi, że ôn gryfnie wyglōndŏ, to gŏdŏ tak:
Żeś sie wysztiglowoł, choćbyś sie wybiyroł na zŏlyty do tyj szczigi Hejdli.
Ślōnsk je tyż inkszy, jak przidzie ślōnskŏ kobiyta ze nudelkulōm.
Wōm sie zdŏwŏ, co jŏ wŏs niy widza. A dyć widza wŏs, widza.
I jeszcze inkszy, jak zbiere sie do kupy cołkŏ ślōnskŏ familijŏ.
Te, cof sie!
Kaj sie ciśniesz?
To je moja szłapa.
Pōmknij sie.
Przestōńcie sie roztopiyrzać!
Jezderkusie, wiyncyj wŏs matka niy miała.
Jeszcze sznita! Jeszcze sznita!
To jedyny w swojim rodzaju miszōng kōntrastōw. Na piyrszy rzut ôka zdŏwŏ sie, co niy idzie ich pogodzić.
Co to za larmo, gizdy pierōńske? Kōńczcie ta haja, bo rychtuja wōm bajlaga na chlyb.
Toż miszōng, kery smakowicie godzi ślōnskŏ gŏdka.
Ta akcja promocyjnŏ dostała nagroda branży reklamowej Golden Arrow właśnie za kampania Hochland Polska, język śląski czuje różnicę, na zlecynie marki Kaj ôn szoł, czyli dokąd on szedł. Tutaj niy ino robili my akcja reklamowŏ, ale tyż wzory na koszulkach i pora tych wzorōw bydziecie mogli teraz ôbejrzeć. Filujesz na mie choby w Luwrze, czyli spoglądasz na mnie jakby w Luwrze. Fedruja w home office, no to jest nawiązanie z jednej strony do lockdownów, czyli w ten czas, kiedy wszyscy my siedzieli w dōma i musieli tam robić, a z drugiej strony fedrować to jest po śląsku wydobywać węgiel, ale też właśnie ciężko pracować. Szykowny, szwarny szmaterlok to jest taki przystojny, ładny, ładny motyl. Kamraty to oczywiście jest nawiązanie do takiego sławnego serialu komediowego z lat 90. Moplik z kolei to jest motorower, motorower po śląsku, a papagaj beblała to idzie przetłumaczyć jako papuga gaduła.
Rŏz, że jak niy poradzisz sie dogŏdać, abo niy poradzisz do porzōndku gŏdać po naszymu, to terŏzki mogesz pedzieć wszyjsko, co ino chcesz. Blank bez gŏdaniŏ.
Półtora miesiąca temu stowarzyszenie powołało Rada Śląskiego Języka właśnie przy naszym stowarzyszeniu i teraz ta rada będzie się zajmować ortografią, gramatyką, fonetyką i kupa inkszymi dziedzinami języka, a też jeszcze kupa inkszymi rzeczami pewnie też. Natomiast nasze stowarzyszenie pewnie się będzie mogło skupić dalij na promowaniu.